Cześć, witam na kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak prawidłowo powinno działać visco. Visco, sprzęgło wiskotyczne, czy taki mechaniczny wentylator, można by powiedzieć. Kiedy powinien się kręcić, kiedy zakleszczać, kiedy nie. Ech, miałem przyjemność go właśnie wymienić, bo u mnie to było tak, że visco było zacięte i wiatrak chodził cały czas i chłodził silnik, przez co miałem większe zużycie paliwa. No i efekt pod maską silnika odrzutowego, bo wiatrak dosyć, dosyć daje o sobie znać. No i co? W środku tu mamy taki płyn, który jak silnik zaczyna się kręcić, on się tu w środku rozrzedza i się rozchodzi na boki i zakleszcza nam, załącza wentylator. W takiej zasadzie to działa. Kiedy mamy osiemdziesiąt siedemdziesiąt stopni, to se lata luźno, nie chłodzi nam silnika. Przy temperaturze powyżej dziewięćdziesięciu stopni, jak stoimy w korku, ten płyn pod wpływem temperatury się rozszerza, zakleszcza i wiatrak zaczyna chodzić i chłodzić silnik. Co jeszcze mogę powiedzieć? Po odpaleniu silnika sprawne visco też chłodzi nam silnik przez jakieś pierwsze do pięciu minut, tak myślę. Do pięciu minut visco po odpaleniu działa. Zaraz Wam to pokażę, jak, jak to powinno wszystko prawidłowo działać. Należy się przygotować taką rzecz. Spróbujemy zatrzymać wentylator po odpaleniu silnika. Po jakichś pięciu minutach zatrzymamy go swobodnie, bo visco dobierze, płyn dobierze swoich właściwości i po prostu visco już będzie chodzić luźno. Trzeba pamiętać o tym, że przy zaciętym visco, kiedy ono chodzi cały czas, praktycznie to musimy się liczyć z awarią pompy wody, bo, no bo visco jest praktycznie założone tutaj do pompy wody i kiedy chodzi cały czas, kręci, obciąża nam pompę i potem, potem trzeba również z tym wymienić też pompę. No ale dobrze, ok. Odpalimy silnik. Tak jak mówię, po każdym odpaleniu visco będzie zakleszczone i będzie normalnie chłodzić, nawet jak temperatura silnika jest zero stopni. Ok. Bierzemy nasz przyrząd.
No i więc, tak jak widzimy, wiska nie zatrzymamy. Po odpaleniu silnika prawidłowe visco powinno się kręcić, czyli być zakleszczone i chłodzić silnik. E, tak będzie przez jakieś najbliższe pięć minut, do pięciu minut, więc krótka przerwa. Za pięć minut widzimy się z powrotem. No i tak, przez pierwsze parę minut e, ten silnik musi trochę pochodzić. E, ten wentylator bardzo słychać, jak jest to visco zacięte. Zaraz dodam gazu, to usłyszycie sami. No, więc silnik jak w odrzutowcu. Więc czekamy dalej, aż wiatrak się zatrzyma sam. No i tak, po kilku minutach, jakieś pięć dziesięć minut, widzimy wiatrak, on się kręci, on się ma kręcić cały czas w zasadzie, tylko można go... O, widzicie? Wiatrak można zatrzymać papierem. I dalej się kręci, swobodnie. Tak. No i tak, jak silnik osiągnie temperaturę ponad dziewięćdziesiąt, wtedy się visco zakleszcza, no i chłodzi nam silnik. Tak prawidłowo powinno działać visco. Wymiana też nie jest skomplikowana. Odkręcamy obudowę tu na jednej śrubie, tu na drugiej obudowę chłodnicy. Wyciągamy to do, troszeczkę do góry i zostaje nam tam odkręcić jedną śrubeczkę. O. Widzicie? Tak to powinno hulać. Dzięki za uwagę. Na razie. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Hej.